Hej! Jak udzielić pełnomocnictwa ZUS P E L? ZUS P E L to jest takie pełnomocnictwo, które pozwoli księgowemu wysyłać deklarację naszej firmy do zusu. Także tak. Wpisujemy sobie w Google pue zus, klikamy logowanie do ZUS. Następnie można się tutaj zalogować przez login i hasło, ale najlepiej od razu zalogować się w nasz profil zaufany, żeby to szło tam bezproblemowo wysłać, czyli klikamy sobie. Również można przez bank się tutaj zalogować, ale wybieramy sobie login gov kropka p l i się logujemy. Wybieramy sobie najodpowiedniejszą formę logowania dla nas, czy aplikacja mObywatel, czy profil zaufany, czy bankowość elektroniczna. Wybieramy sobie nasze konto płatnika, klikamy i następnie szukamy sobie wiadomości. Dokumenty i wiadomości, korespondencja ZUS. O, tutaj. Na tej strzałeczce sobie zjeżdżamy, tutaj sobie na tej strzałeczce możemy w górę. Się tak trochę dziwnie obsługuje, ale da radę. Klikamy dokumenty i wiadomości i szukamy sobie dokumenty robocze. O, tutaj dokumenty robocze klikamy. Następnie klikamy ten tutaj guziczek na dole, utwórz nowy. I odszukujemy sobie pełnomocnictwo P E L. No, czyli tutaj już widzę trzecie od góry, pełnomocnictwo P E L, pełnomocnictwo do wykonywania czynności prawnych w relacjach z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Klikamy, zaznaczamy je, pełnomocnictwo P L i wybieramy sobie utwórz dokument, tutaj poniżej utwórz dokument. Dokument nam się od razu otworzył, są już wpisane nasze wszystkie dane. Zjeżdżamy myszką na dół naszego dokumentu i oświadczenie osoby, która udziela pełnomocnictwa, zaznaczamy w imieniu własnym. Oświadczam, że działam w imieniu własnym. I wpisujemy nasz numer N I P. Po wpisaniu N I P-u klikamy tutaj u góry guzik strona druga. Po kliknięciu tutaj strona druga wyskoczyły nam do wpisania dane pełnomocnika. Tym naszym pełnomocnikiem jest właśnie nasz księgowy. Pytamy jego o jego numer PESEL i wpisujemy tutaj numer PESEL naszego księgowego.
Tutaj daty urodzenia, tego niżej seria, numer dok- dokumentu potwierdzającego tożsamość, tego nie trzeba wpisywać. Wpisujemy imię, nazwisko i adres naszego księgowego. Po wpisaniu PESEL-u i adresu naszego księgowego zjeżdżamy na dół i zaznaczamy tutaj zakres pełnomocnictwa. I zaznaczamy do załatwienia spraw w ZUS i za pośrednictwem platformy usług elektronicznych. Wybieramy sobie datę. Może być od następnego dnia. Tutaj tych dat do nie wpisujemy. To oznacza, że to pełnomocnictwo będzie działało bezterminowo. Księgowy będzie mógł cały czas wysyłać nasze deklaracje, a jeśli będziemy chcieli je odwołać, to w każdej chwili można również tutaj to przez pue zus odwołać to pełnomocnictwo. Przechodzimy do strony trzeciej. Na stronie trzeciej wyskoczyło nam, w jakim zakresie udzielamy roli naszemu księgowemu. Zaznaczamy tutaj te cztery okienka. Żadnych ograniczeń tutaj nie zaznaczamy z tego względu, aby księgowy miał możliwość widzieć, co tam ZUS przesyła na ten profil P U E, to też odpowiednio przekaże informację czy przedsiębiorcy i zareaguje, poinformuje. I to tutaj na tej stronie w sumie wszystko. No i wniosek jest gotowy, więc klikamy zapisz i zamknij. Tak. Czy na pewno chcesz zamknąć formularz? Tak. Wniosek można sobie tutaj jeszcze poniżej przeglądać, edytować, ale jeśli jest już gotowy, wszystko jest wypełnione, klikamy wyślij. Wybierz sposób odbioru wiadomości zwrotnej elektronicznie przez portal pue zus. Tu jest wszystko, zostawiamy tak jak jest i klikamy OK. I następnie podpisujemy, klikamy podpis profilem P U E. Jak tutaj już klikniemy, to to poszło do ZUS i od następnego dnia księgowy będzie mógł już wysyłać nasze deklaracje elektronicznie. To wszystko. Hej.